Dzień dobry po dłuższej przerwie. Ostatni już chyba z tego naszego obnażania bibliofilistycznego odcinek, bo została nam do pokazania tupanie, to oczywiście Sunia, jak zawsze. Tylko się odezwę, to zaczyna tup-tupać. Została nam do pokazania, o, tutaj jedna półka i druga tam wyżej, nie widać jej. Widać? Trochę widać, trochę nie widać, kawałek widać.
Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Tutaj kawałek jednej, ale to nie cała. Także, która, Katarzyna, jest godzina?
Jest godzina 18:47.
40:50. Zapamiętaj, żeby się tam czasowo zobaczyć, jak to wyjdzie. To jest albo ostatni odcinek, albo przedostatni. No mam nadzieję, że się zmieścimy w tym. Później ewentualnie, bo to jeszcze, to jeszcze, to, a tego tu nie widać. To wszystko, co tutaj jest, oprócz mojego wina, <laughs> jest do wystawienia na sprzedaż i to, i tam jeszcze, i ach, pełno tego jest. A to jest już część powystawiana. Nieważne tych książek, nie? Kontynuujemy, tylko tak. To leży tu, ale to jest wystawione na sprzedaż. No ale już jak mam w ręce, to pokażę. Powstanie Warszawskie w sierpniu 1944 roku, tom pierwszy. To jest do sprzedania. Historia Polski 1764-1795, wybór tekstów opracował J. Michalski i to jest również na sprzedaż. Muszę to gdzieś tu, nie wiem gdzie, przełożyć, na razie odłożę na bok. A tutaj jesteśmy teraz w literaturze polskiej okresu PRL-u. Zaczniemy od góry. Co my tutaj mamy? Igor Newerly, pamiątka z celulozy. Nie wiem, jak nazwisko wymawiać poprawnie, ale ja myślałem, że to jest jakiś Anglik, czy ze Stanów Zjednoczonych, z Ameryki. No to jest Polak. To jest Polak. To można sprawdzić na Wikipedii dokładniej, kto to, co to, jak to. Nie wykluczam w jakiejś bliżej nieokreślonej przyszłości w kąciku literackim przedstawiać sylwetki pisarzy, no ale to nie w tej serii. Także to Jest częścią naszej domowej biblioteczki. Tutaj leży... Aha, bo tu jeszcze są modlitewniki. Tylko one tam są. Tu tylko jeden leży. Z modlitewnikami to jest taka sprawa, że część, no to chyba wystawię, ale niektóre są jakby z dedykacjami, niektóre są podpisane. Mam jakieś przedwojenne modlitewniki mojej prababki. No tego nie będę chciał się pozbywać. Ale modlitewniki to może na koniec zaprezentuję. Aha, i teraz. A już nie będę wspominał, może króciutko. No to, że posiadam modlitewniki, nie znaczy, że ja jestem taki święty. Oraz to, iż o tym wspominam, nie znaczy, iż nie jestem takowy. To po prostu znaczy ni więcej, ni mniej, a tyle, iż posiadam modlitewniki, a powodów może być 1000 i ja niekoniecznie te powody tutaj zdradzam. Równie dobrze mógłbym mieć tutaj 50 wydań Koranu albo tych pism hinduizmu, zdaje się, 50 wersji Wendów. Wend, jak to się deklinuje? Wend. Ale wróćmy, to była dygresja taka, bo po prostu ja z tego TikToka to muszę zrezygnować, bo od kilku lat przecież działam już w mediach społecznościowych, a TikTok to jest coś, co niektóre kraje to w ogóle zabroniły tego medium. Oj, co to się dzieje ze społeczeństwem, to ja nie wiem. Straszne rzeczy. A najwięcej do tego chyba ja widzę na tym TikToku. Ale nie tylko, no wiadomo, wszystkie uogólnienia są złe. Ostatnia podróż. To sobie zatrzymałem, bo to jest książeczka Ela i Andrzej Banachowie, czyli Elżbiety i Andrzeja Banachów, związanych z postacią Nikifora, którego życiorys, twórczość bardzo lubię. Tutaj mam nawet Małżonka. To było wystawione na sprzedaż, ale ja to ściągłem, bo niechcący to zalałem. Nawet poprosiłem Kasię, aby narysowała mi Nikifora. Byłem w muzeum, oglądałem obrazy tam w Krynicy. Mam ten film, Mój Nikifor z Krystyną Feldman. Także to mam taką książeczkę. Piotr S. Wirski, Stanisław i Izabela, epilog lalki. Jak to teraz młodzież powiedziała, że Stanisław Wokulski stalkował Izabelę, tak? I że był, jak to oni, nie wiem, jakoś tam.
Być może.
Ach.
Lalka autorstwa Bolesława Prusa, czyli Aleksandra Głowackiego, powieść pozytywistyczna. Władysław Broniewski i Płock. Towarzystwo Naukowe Płockie, Stanisław Kostanecki. To tak też tutaj położyłem z wierzchu, a to powinno być, chyba że to jest do literatury albo do biografii, bo tu dalej mam taki dział. Sunia, uciekaj tu, ptasiu. Zbigniew Ryndak, Czarne Anioły. No i właśnie tu w tej literaturze są już takie pozycje, które być może będę również wystawiał na sprzedaż. Nie jestem jeszcze pewien. Na razie to jest razem tutaj. Hanford. Charaktery i anegdoty. Książka i wiedza. Wydanie z 40, zaraz, dobrze pamiętam, tak, z 49 roku. I tutaj mamy znowuż Igor Nawerly, Pamiątka z celulozy. To też jest 50 któryś? 52, wydawnictwo Czytelnik. Barbara Nawrocka-Dońska, Powszedni dzień dramatu. W sumie ta literatura perelowska, którą teraz prezentuję, którą niby odłożyłem sobie, no dlaczego mówię niby, no to już tłumaczę. Niby odłożyłem sobie do domowej biblioteczki, ale w sumie jeżeli ktoś chciałby którąś z prezentowanych teraz tutaj pozycji nabyć, to proszę dać znać w komentarzu. Tak za specjalnie nie zależy mi na nich. Lektury szkolne, Zygmunt Nowakowski, Przylądek Dobrej Nadziei. Nie zależy mi na nich, a zawsze, zawsze można zwolnić miejsce na jakieś nowe pozycje. A komuś jeszcze radość te egzemplarze mogą sprawić, prawda, te książki. Stanisław Pagaczewski, Więźniowie Skalnego Grodu. Aha, ja tutaj myślałem, że nie będzie się już odbijać światło, ściągnąłem zasłonę, ale tutaj akurat jest we folii ta książeczka i dlatego się odbija egzemplarz pobiblioteczny. Eugeniusz Paukszta, Znak Żółwia. Wydawnictwo Poznańskie. Autor urodzony w 1916, urodził się w 1916, zmarł w 1979 roku. Zdzisław S. Pietras, Sprawiedliwy z Wrocławia. To są chyba jakieś klimaty wczesnośredniowieczne, słowiańskie. Nie mam pewności. Polskie średniowiecze to okres, który specjalnie interesuje Zdzisława S. Pietrasa, pisarza śląskiego. No. Dobrze, dobrze przypuszczałem.
Ogólnie nie mamy tak za bardzo czasu na to nagrywania, na to nagrywanie czegokolwiek na YouTube'a, dlatego taka długa przerwa była, bo tam do kącika literackiego to też przeczytałem kilka książek już, Wiesława Myśliwskiego, dzisiaj Koralinę skończyłem czytać, czytam Dziurdziowie, ale też nie mam czasu za bardzo czytać. No, doba mogłaby trwać dłużej, mogłaby być dłuższa, a człowiek mógłby się tak nie męczyć. Albo nie spać. Wtedy byłoby dobrze. Bo jeszcze do kącika gier wszelakich to zdążyłem jedną grę kupić, która niestety nie działała, zdążyłem ją wymienić na nową. Do kącika hodowlanego tam są zmiany w zbiornikach, w akwariach. Raz, dwa, trzy, trzy teraz akwaria są, trzy zbiorniki, gupiki moskiewskie, akwarium biotopowe z zachodniej części Rio Orinoco.
W sensie, że nie trzy zbiorniki z gupikami moskiewskimi, tylko...
W sensie, że nie trzy zbiorniki z gupikami moskiewskimi, tylko trzy akwaria teraz mam. Właśnie jedno z gupikami, drugie z Rio Orinoco. Tak naprawdę tam będzie radykalnie odwzorowany ten habitat. No i nieco naciągany, nie pamiętam nawet jak ta rzeka się nazywa, z mieczykami, jakaś rzeka z Meksyku. Także też do kącika hodowlanego jest co pokazywać, ale nie ma czasu, nie ma czasu. Edmund Pietryk, Złoty Pas. Jakby nasz kanał się rozhulał, no to wtedy moglibyśmy więcej poświęcić po prostu energii na tworzenie czegokolwiek na YouTubie. Ale to jeszcze przed nami długa droga. My jesteśmy kanałem niszowym, kanałem wielotematycznym, co nie podoba się algorytmowi i odbiorcom też nie za bardzo. Bo kiedy ktoś ogląda na przykład kącik gier wszelakich i widzi jakąś grę konsolową, to subskrybuje. Ale później, kiedy widzi, jak ja pokazuję, zaczynam pokazywać książki, to odsubskrybowuję, no anuluję subskrypcję. <laughs> Także to, ale ja nie mam zamiaru iść tu na jakieś kompromisy, rozdrabniać się. Ja mam wiele zainteresowań, jak już nieraz wspominałem, wiele rzeczy mnie ciekawi. Życie jest naprawdę, naprawdę może być piękne i tyle interesujących rzeczy w tym życiu można robić, uczyć się, poznawać, że to jednego życia to jest mało, aby to wszystko zrobić. Najgorzej, no nie wiem, taka refleksja mnie nachodzi, że w tym życiu Homo homini lupus est. I wróćmy dalej, tym razem wtajemniczenie, nie ciągnąwszy dalej tej myśli. Władysława Rymkiewicza, Wtajemniczenie. O rodzinie Rymkiewiczów związanych z Pułtuskiem, z Gnojnem tutaj koło Pułtuska, z Szulcami, z Rałami, z gimnazjum imienia Klaudyny Potockiej przedwojennego w Pułtusku. Już nakręcałem, już kręciłem materiał. To można tam poszukać, to jest, zdaje się, w playliście w kąciku historycznym. Jest ten odcinek o Rymkiewiczach. A jest również w kąciku literackim, bo Kinderszenen czytałem nie Władysława Rymkiewicza, tylko jego syna, Jarosława Marka Rymkiewicza. Tutaj zaś mamy Lew Lechistanu. Władysław Rymkiewicz, urodzony jako Szulc, w swoim życiu był między innymi przed wojną w Pułtusku adwokatem, między innymi. Widok z Księżego Młyna. Władysław Rymkiewicz, niestety brak obwoluty. I nie wiem, czy właśnie przez ten defekt nie sprzedam tego, a nie poszukam egzemplarza z obwolutą. No bo jednak Rymkiewicza ze względu na moje korzenie, to chciałbym posiadać w swojej domowej biblioteczce. Marek Rymuszko, Miejsce na górze. Marek Rymuszko jest dziennikarzem, urodził się 4 czerwca 1948 roku w Warszawie. O Marku Rymuszce niektórzy mówią, że nazwisk się nie odmienia, nie deklinuje, ale u nas taka była, no deklinowało się zawsze. Nawet na jakichś oficjalnych tablicach jest kopiec, na przykład kopiec Tadeusza nie Kościuszko, a Tadeusza Kościuszki. No i takie czasami są jakieś swary pomiędzy oponentami, nie oponentami, jak to się mówi? Oponent to ktoś przeciwny, tak? A zwolennik, jak to się mówi, Kasia?
Nie wiem.
No między zwolennikami jednej a drugiej wersji. Ja jestem za deklinacją nazwisk, ja odmieniam nazwiska, również te formy odojcowskie, odmężowskie. A co ciekawe, są też, również słyszałem o formach od kobiecych nazwisk. To nie było, to gdzieś w Świętokrzyskiem zdaje się. Gdzieś czytałem właśnie na ten temat, że również zdarzały się takie przypadki, chyba w województwie świętokrzyskim. Ta informacja wymaga weryfikacji, nie potrafię tak od ręki wskazać źródła tych wieści. Sławomir Sierecki, Kawa po turecku.
Ale też z tą odmianą nazwisk to nie było zawsze konsekwentne. No bo jeżeli ja nazywam się Śmiech, no to moja żona Śmiechowa. I tak w większości przypadków ktoś powie, nie? Ale na przykład na moją prababkę w Balicach, koło Krakowa, te nazwisko odmieniali nie Śmiechowa, nie mówili na nią Śmiechowa, tylko Śmiszka. Śmiszka. I teraz na przykład syn Śmiecha to byłby Śmieszak, Śmieszak, a córka Śmiechówna bądź Śmiechowianka. I jeszcze jest jedna forma, to było nagminnie używane w parafii morawickiej, ale wyleciała mi z głowy. Morawica koło Krakowa, gdzie Balice kiedyś były, do tej parafii należały. No. A też to nie wiem, czy to jest ogólnopolskie, czy to tylko tutaj. Jak na przykład jest pan Żmijewski, pani Żmijewska, córka Żmijewianka, syn Żmijewiak. To też taka odmiana. Irena Szeliga bywa i tak. O tych nazwiskach to już zdaje się ten kanał nazywa się Polimaty, coś takiego. Już kręcił. Te informacje są do znalezienia w sieci, aczkolwiek przy takim szumie informacyjnym ważna jest weryfikacja tego, co się czyta, co się słyszy. Sięgnięcie do źródeł, najlepiej do książek stricte naukowych, aby u źródła zasięgnąć wiedzy. Aczkolwiek mogę może jeszcze kiedyś coś nagrać do kącika historycznego o tych nazwiskach. Wiech. Śmiech śmiechem. A propos śmiechów. To jest i książka Śmiech śmiechem. Wydana w 80. rocznicę urodzin pisarza. Patrzysz, która godzina?
Już 12 minut gadasz.
Aha, czyli muszę się streszczać, jak to ma się zawrzeć w jednym odcinku. Niekłamane oblicze Jana Piszczyka. Pióra Jerzego Stawińskiego. Przyspieszmy to, bo nie rozwlekajmy tej biblioteczki na nie wiadomo ile. Henryka Wolna, matka lepiorzów. Achu, achu i do piachu. Dzisiaj słucham?
Już się żegnam.
Nagrywamy to Nie płacz, kiedy odjadę, tak? Marek Zakrzewski, Spotkania. Nagrywamy to 12 kwietnia. Dzisiaj jest pierwszy taki ciepły dzień. Znaczy, no wczoraj już było ciepło, ale dzisiaj już jest naprawdę bardzo przyjemnie. Maria Zarębińska, Dzieci Warszawy.
To, co przed chwilą powiedziałem o tym ciepłym dniu, to miałem do czegoś dążyć z dalszą wypowiedzią, ale zdążyłem zapomnieć. Zygmunt Zelwan, stan krytyczny.
Tak dążyłeś, że zdążyłeś.
O, Jerzy Harasymowicz, Bar na stawach. Wiecie, że ja tę książkę przeczytałem, ten tomik poezji przeczytałem od A do Z i na lubimyczytać.pl dałem 10 gwiazdek. Wówczas. I ja już tego nie będę zmieniał, bo doszedłem do wniosku, że kiedy po raz pierwszy oceniam jakąś pozycję, świeżo po lekturze, no to ja wtedy tak o niej myślałem i po upływie kilku lat mogę już myśleć inaczej, no ale nie będę zmieniał oceny. O Jerzym Harasymowiczu, o Barze na stawach, o Aleksandrze Łodzia Makino-Kobylińskim, o Andrusach, o krakowskim Zwierzyńcu też już kręciłem materiał, także zapraszam do archiwalnych materiałów, playlista, która to jest playlista, to jest chyba w kąciku historycznym, ale tak prawie wziąwszy nie jestem pewien. Jerzy Harasymowicz, wybitny, wyjątkowa postać, taki PRL-owski Wyspiański, posłużywszy się tutaj taką analogią właśnie do dzieła Stanisława Wyspiańskiego Wesele, a do tego, co zrobił Jerzy Harasymowicz, zawarłszy w swych utworach kolorowy świat przedmieści Krakowa właśnie z okresu PRL-u. No to wiele, wiele barwnych postaci, ten folklor, ta gwara, to se nie wraci, tak? Jakoś tak mówią Czesi. No, było, minęło. Teraz co to jest na zwierzyńcu? Nie wiem, co to jest na zwierzyńcu. Co to jest w ogóle na świecie? Ach, ja już jestem taki boomer. Zbigniew Herbert, wybór poezji, dramaty. Pan Kogito, tak? To jest Herberta?
No, chyba tak.
Zdzisław Libera, poezja polska XVIII wieku. Ale czemu to jest tutaj? To powinno być przy literaturoznawstwie. No ale jest tutaj. Tutaj mamy Balzaka Kuratela i tu już jest literatura zagraniczna. Wydanie z 51 roku, książka i wiedza. Aha, to, że jest ciepło, to coś miałem powiedzieć o czytaniu. Jakoś zimą i te wieczory dłuższe do tego czytania łatwiej znaleźć jakąś chwilę na zdrowie. A teraz no, jest wiele zajęć, dzień jest dłuższy, można więcej rzeczy porobić, a i zajęcia zawodowe zajmują również sporo, sporo czasu. Ciężko to wszystko razem pogodzić. A czytać bardzo lubię. Ostatnio czytamy mniej, ale staram się codziennie, nie zawsze mi wychodzi. I też to jest dosłownie czasami tylko 10 minut mogę poświęcić, 15 gdzieś w międzyczasie na lekturę. Tomasz Mann, Buddenbrookowie. O ileż dobrze to przeczytałem. Dwa tomy.
David Copperfield. Charles Dickens. Charles, jak to się...
Charles chyba.
Charles Dickens. Dickens. XIX-wieczny pisarz, tak? Z Anglii, tak?
Z Anglii, tak.
O, przygody dobrego wojaka Szwejka. Jarosław Hasek. Czech. Takie mam wydanie? Nie wiem, tutaj, a tutaj takie dwutomowe. Austro-węgierskie klimaty. Maksym Gorki. Wieczór literacki, Biblioteka Świetlicowa Czytelnika. To też jest 56 rok. Koniec okresu stalinowskiego, 56 rok. Strajki w Poznaniu, czerwiec 1956. Tołstoj, literatura rosyjska. Aleksy Tołstoj, Obrona Carycyna. Fragmenty powieści Chleb. Jakiś egzemplarz pobiblioteczny, też to jest 40 któryś rok? Nie, 50. Warszawa 1950. Wydawnictwo Prasa Wojskowa. Pobiblioteczny, wycofany ze zbiorów. I tutaj jeszcze dwa z beletrystyki. Swift, Podróże Gullivera. Swift, Jonathan Swift, tak?
Ej, nie wiem.
Ojejku, to jakaś taka książka, ślady takie ma. Swift, tu też nie ma imienia. No szkrótca fuks. Zobaczcie, nie ma imienia autora. No, trudno. Jeżeli się pomyliłem, to na dole wleci jego imię. Pojawi się, ale chyba Jonathan. Szop, który miał na imię Daniel. Phoebe Erickson. Erickson jak te telefony niemieckie. Niemieckie, Erickson jest niemiecki, nie? Jest, był, nie wiem, czy jeszcze istnieje. I teraz wkraczamy w dział literaturoznawstwa. Dzień dobry. Po dłuższej przerwie. A może powinienem najpierw, żeby mikrofon załapał, wiesz, o co chodzi? Ble, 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 ble. Tu zrobisz cięcie.